Gracjan Wyroślak, zawodnik Ankosu. To chyba się nie pomyliłem.
Ankos i GFD Team Piła.
No właśnie. Ci zawodnicy Ankosu to zawsze tacy są, powiem szczerze, emocji dostarczają i te ich walki bardzo ciekawe są. W Ankosie jest jednak rygor, tam dyscyplina między innymi w tym klubie, bo ty w dwóch trenujesz, tam jest dyscyplina, tam naprawdę trzeba się starać także podczas treningów, z tego co mówią ludzie.
No dokładnie, no tam jest naprawdę mega wysoki poziom, gdzieś tam mamy poniekąd przełożenie, co się dzieje u nas w klubie, co się dzieje w Ankosie. I tak jak już wcześniej wspominałem, bardzo na plus jest to, że jest duża rotacja zawodników, tak? Co tydzień jak postaramy się wyjeżdżać, to naprawdę możemy liczyć na mnóstwo, na mocne dociążenie, nie tylko ze strony zawodników z Ankosu, ale także z zawodników zagranicznych też szykujących się do walk.
No właśnie, tego tam nie brakuje na pewno. Trener Andrzej Kościelski będzie?
Nie, nie. W narożniku będzie Marcin Wójcik, standardowo Adrian Gorący oraz Marcin Kopcza.
Marcin Wójcik mówi standardowo, bo rzeczywiście u ciebie go można oglądać. No ale trener Kościelski czasami jak bywa, to poza tym, że jeszcze zawodnika wspiera, to naokoło taki nim roztacza, że się wszyscy trochę boją. Mam takie wrażenie, bo to taki trener, który rzeczywiście co, potrafi być ostry.
No tak, no trener ma pazura, tam <laughs> wszyscy na treningach gdzieś tam <laughs> pracują jak myszki. No i fajnie, no to jest prawdziwy trener, nie? Zawodnicy muszą czuć respekt, rygor pracy, tak? No ale też co się za tym przekłada, to osiągi, tak?
Właśnie, te osiągi są bardzo ważne, zaraz do nich wrócimy, natomiast ja jeszcze zapytam, bo mówisz, że w dwóch klubach się przygotowujesz. Przed tą walką jakieś utrudnienia, problemy wystąpiły, czy wszystko poszło tak, jak sobie to wyobrażałeś, jeśli chodzi o twoje tutaj wejście w ten start?
Nie chcę zapeszać, no czuję się naprawdę bardzo dobrze. Wiadomo, są jakieś tam minimalne przeszkody, ale to jest no, ciężko szykować się do walki bez żadnych tam przeszkód, także no, nie chcę zachwalać, porozmawiamy po walce, ale czuję się bardzo dobrze.
Trzymam za słowo w takim razie. Mówisz o tych osiągach. Ty na razie, jeśli chodzi o te osiągi w zawodowym MMA, one nie są zbyt duże, dopiero gdzieś tam startujesz, no 25 lat chyba, ile się nie mylę.
No, szósty leci już.
O, leci, to tam dopiero leci, to jeszcze go nie ma. To dopiero będzie. Natomiast tak tutaj jak rozmawiałem z swoim rywalem, z Marcinem Skrzekiem, to on wspomniał o tym, że docenia również twoje amatorskie starty, bo wie, że masz tych walk trochę na koncie i że to były takie walki, które no gdzieś tam o nich się mówiło w środowisku, w związku z tym to doświadczenie twoje, choć jeszcze to zawodowe może niewielkie, to te osiągi amatorskie już masz niezłe. To daje takie też taką pewność siebie, daje coś, co pozwala mocniej się poczuć w tych zawodowych pojedynkach?
No z pewnością myślę, że gdyby nie ta droga amatorska, wydaje mi się, że taka wyboista, To no to nie, <laughs> tak mówię, kurczę, gdzieś tam te dwie kontuzje mi się zdarzyły, które zabrały mi tak naprawdę 2 lata, dlatego mówię, że ten wiek goni.
Dwuboista.
Mam gdzieś tam takie porównanie, no kurczę, Roberto Soldic albo Parnas, tak, którzy w jakim wieku zdobywają jakie osiągnięcia, dlatego mówię, nie ma czasu, trzeba działać.
No ale wiesz, jak ma Jan Błachowicz. Spokojnie, wszystko się może zdarzyć.
Tak, no Janek tak, robi robotę pod koniec bardzo, bardzo dobrą, z tym, że no, trzeba pamiętać, że waga.
Nie wypominamy mu wieku, broń Boże, żeby potem nie było, że jeszcze mu wiek wypomnieliśmy.
Chodzi tutaj głównie o wagę, no ta żywotność w tej wadze lekkiej troszkę inaczej się ma do wagi półciężkiej czy też ciężkiej, dlatego no, trzeba korzystać, póki jest zdrowie i bić się jak najczęściej i ja się wyzwań nie boję, chyba to widać i wracając może do twojego pytania jeszcze, no to te starty amatorskie na pewno dają mi większą pewność siebie.
Inaczej, to prawda.
Myślę, że pokonałem kilku dobrych zawodników tam na tym, mam ich na rozpisce, także na pewno mam to w głowie.
To wspomnijmy o tym, z kim między innymi walczyłeś i korzystne to były dla ciebie rozwiązania w tych pojedynkach.
Wiesz co, na pewno taką największą wygraną będzie pojedynek z Filipem Sadowskim na Almie, gdzie tak naprawdę udało mi się przewalczyć w jego płaszczyźnie najwięcej czasu. To był taki największy skalp, ale także wygrałem z bardzo mocnym zawodnikiem Arkadiuszem Świdrem z Arachionu. To są takie...
To też była Alma?
Nie, to była gala Shark Attack, jeśli dobrze pamiętam, walka półzawodowa.
To właśnie, bo coś tą walkę kojarzę. Dobra walka, rzeczywiście była.
No udało się naprawdę, bo szykowałem się na mocną bitkę, udało się zaskoczyć i skończyć walkę duszeniem, ale no to są takie dwa przykłady, z których najbardziej się cieszę.
Wspomniałeś o tych kontuzjach. Mówisz, że 2 lata praktycznie straciłeś. To był ciężki czas. Czy jak ma się taką kontuzję, jak się właśnie tak chce rozpędzić wreszcie, jak sobie człowiek myśli, no już teraz muszę coś zrobić, a tu tymczasem 2 lata trzeba zaciągnąć hamulec, to bardzo, bardzo denerwuje. Co właśnie bardziej irytuje, denerwuje? Jak to u ciebie wyglądało?
Ja myślę, że taka irytacja, bo to było w zasadzie po walce zawodowej, już gdzieś tam były plany dalsze.
I to po zwycięskiej, o ile dobrze pamiętam.
Tak, i dalsze plany i jednak tutaj pstryczek w nos, operacja barku najpierw, kurczę, która naprawdę dużo mnie kosztowała. Potem wracam, na przykładzie start amatorski, wygrywam zawody, operacja kolana, także no nie szło się rozpędzić, ale teraz trzeba tam nie zapeszać, ale jest bardzo dobrze. Zadbałem bardziej o trening siłowy i te kontuzje na razie nie, po prostu mnie tak nie dotykają jak wcześniej.
To jeszcze wracając do twojego rywala, on tutaj też wspominał o tym, że gdzieś bardzo mocno pracuje nad swoim mentalem, bo miał coś takiego w głowie, że jak dostał gdzieś jeden czy drugi strzał, to mu się zapalała lampka zabij. I wtedy to wszystko powodowało, że mu się do końca nie udawało poukładać w klatce tak, jak sobie tego życzył wszystkich spraw. Psycholog, troszkę o tym rozmawialiśmy, ty też to gdzieś przy okazji na przykład kontuzji, korzystałeś z kogoś takiego, kto pomagał ci troszkę gdzieś tam w tej głowie zachować spokój?
Tak, ja aktualnie korzystam właśnie z porad psychologa sportowego i widzę tego efekty, bo poniekąd gdzieś tam miałem w głowie te kontuzje, z którymi musiałem powalczyć. Także no, na plus.
Na plus, czyli teraz już widać wszyscy, to już nie jest jakiś wyjątek, teraz już wszyscy korzystają z tego, bo to też pomaga, jak rozumiem.
Tak, no ja myślę, że każda gdzieś tam, każdy dodatek będzie wpływał na naszą psychikę pozytywnie i co więcej powiedzieć.
No i tyle, jeśli chodzi o te sprawy. Te zawodowe walki, twoje ostatnie po powrocie, które stoczyłeś po tej kontuzji, to była, obie chyba były na gali BAbilon, o ile się nie mylę, prawda?
Pierwsza walka zawodowa, debiut, walczyłem z Ukraińcem na takiej gali w Gostyniu, potem przegrana z Krzewiną i tak, i ostatnie dwie walki właśnie, no.
Przegrałeś z Krzywiną. I to było na gali BAbilon. No właśnie, no to teraz tak sobie pomyślmy, tak jak teraz tak na to patrzysz, ta walka z tych zawodowych, która dla ciebie była taka najcięższa?
No myślę, że przegrana.
Przegrana jednak.
Tak, siedzi mi to w głowie i poniekąd jest to taką trampoliną, bo uważam, że w Babilonie nie pokazałem się ze swojej strony tak na 100% i biorąc takie mocniejsze walki staram się gdzieś to nadrobić, no bo mówię, porażka boli, tym bardziej, że zabiera jedynkę z rekordu, ale w sumie mówię, kurczę, mi zależy na tym, żeby dawać walki efektowne i żeby one faktycznie podobały się widzom, już niezależnie od tego, jaki będzie rekord, choćby żebyśmy się źle nie zrozumieli, że zaraz ujemnym wyskoczę, tak?
Też na rekordzie zależy.
Ale chcę dawać naprawdę mocne walki, miłe dla oka.
I taka będzie walka z Marcinem Skrzekiem?
Jutro się postaram, tak, dołożyć wszelkich starań, żeby tak było.
No to trzymamy za słowo. Dziękuję bardzo. I ta rozmowa po jutrzejszej walce. Umówiliśmy się. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.